Witajcie na moim kanale, który już bardzo długo, długo nie nagrywałam i dużo razy nie nagrywałam. Gdzie naprawdę to po prostu zdarzały się dziwne rzeczy, były quizy, były różne rzeczy, naprawdę. Ale ja wcześniej stwierdziłam, że nie będę nagrywała, ale teraz to się tak jakby stęskniłam za nagrywaniem i za wszystkim innym. Za montowaniem tego, znaczy tak lekko montowaniem, bo ja jakby nie montuję tego tak totalnie. Ale tak, <laughs> XD. Dobra, słuchajcie, dzisiaj wchodzimy sobie do gierki Among Us. Znam tą grę bardzo dobrze, wiem, co tutaj się robi. Grałam w nią wcześniej, a chciałam wam też pokazać jakby jeszcze raz, bo jakby ja ją odinstalowałam, bo coś tam, coś tam robiłam i tak dalej, i tak dalej. Jakby Among Us mnie bardzo interesowało, ale musiałam jej odinstalować, więc ja odinstalowałam, ale teraz je znowu zainstalowałam, więc jakby bez może przedłużania, jakby najpierw ustalmy moje imię. Jak mogę się nazywać? <laughs> Mogę się nazywać albo Bunny, albo Kitty Sara. Zależy. Właśnie w ogóle chcę zmienić chyba nazwę na ty, w sensie ogólnie na YouTubie. Mogę też się nazywać Bunny Kinga, albo Bunny po prostu, albo jakkolwiek, albo Bunny Sara XD. <laughs> To by było zabawne, ale dobra, nieważne. Nazwijmy się... Bunny? Nazwijmy się Bunny Kinga. I zacznijmy tą piękną grę. Wejdźmy do tej dziewczyny na przykład. O, jestem czerwona. Ja chcę to zmienić. Hej, ja chcę to zmienić. Chcę być żółta na przykład. Okej. Jestem żółty. Ciekawe. Okej, jestem crewmate'em. O Boże. Ej, XD, ale tu jest duży speed trochę. O Boże, nie mogę tym wykierować, kurde. Kurka wodna, no. Ja wiem, teraz możecie sobie pomyśleć, że ja totalnie nic nie potrafię i tak dalej i nie potrafię w to grać, ale to nie jest moja wina, okej? Na tablecie mi się tym na przykład grało lepiej. Chwilę. W Medbayu były te, no, piszcie kto, bo się już nawet zastanawiam.
No, to tak szybko. No. Skoro biały skan, to self-report. No i teraz na kogo? Dobra, ja może najpierw. Okej, dajmy self-report, bo to może być ta osoba. I to może być brązowy. Boże, weź człowieku, ja tu nagrywam. Ach. Dobra, nieważne. No, brązowy, tak, dokładnie. Napiszę im dla pewności. Ok, dobra. Przejdźmy sobie jakby. Okej. No dobra, już dobra, no tak, tak, tak. Na niego. Zrobił self-report, dokładnie. A ja akurat wtedy stamtąd wyszłam, więc tak jakby. Nie jest? O Boże, to ja już wiem. Ja już chyba wiem. Chyba wiem, kto to. To jest ciemnozielony. Boże, jaki speed wytyfy. Nie mogę tutaj się w ogóle. Ach! O, teraz dobrze. O, pięknie. XD. Dobra, zobaczmy, gdzie mam taski. Mam taski w elektryku, adminie. Co się stało? Ja chyba wiem, to jest zielony, prawda? Zielony. Zielony, co nie? No zielony pewnie, no. Znając życie. Fizek? Fizek? Kto to jest Fizek? Fizek. Aha, on czysty, okej, dobra, spoko. To jest zielony, ciemnozielony. Pewnie. Robi światła, okej. Tylko nie ja, ta na. No, wątpię. Nie, ja wiem, to jest on na 100%. Ale jeszcze będę za nim łazić. Bo przynajmniej będę starała się. Ja dowiodę tego, że to jest on. Serio? What the fuck? Oj, o nie. Powiedziałam brzydkie słowo. Przykre. No dobrze. A więc. Boże, ludzie, co wy ode mnie chcecie? I ty tym bardziej, człowieku. Kurde, to ten typek! To widać! O kurde, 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 ja się go boję trochę. Nie no, on udaje, to wszystko widać, że on udaje. To jest on na 100%. Boże, to za speed, ach. Nie mogę z tym wytrzymać. Dobra, przejdźmy sobie może tutaj lepiej. Aha, dobra, już to zrobili. Nie no, to spoko. O kurde, wiem. Zielony, ciemny zielony.
Co? Jak to ty? Ja myślałam, że ciemnozielony. Jeśli pewnie wkręcasz, ty piaro. Proszę, nie wkręcajcie. Dobra, zagłosujmy na nią. Jak to nie będzie ona, to wtedy głosuję na ciemnozielonego. To jest 100% pewne. No przecież to wiadomo, że to no. No chyba, że się myliłam, no. Wiedziałam, Boże, po co ja na nią zagłosowałam? Wiedziałam, to jest ciemnozielony. Daj mi to zagłosować, kurde, 13 sekund. A kysz ode mnie. A kysz ode mnie, ty. Kurde, kurde. O nie, on tu światło zgasił, cholera. Cholera, cholera, on światło zgasił. O nie, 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 o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Naprawimy to, czy nie? Dobra. Co? O kurde, czyli tu jednak nie on. Felix. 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 Co? Czemu na mnie wytyfy? Ej. <laughs> Wszyscy zagłosowaliśmy na siebie. Nie no, to w sensie, no, osobną osobę. Ja wiem, że to jest Felix. Teraz to już wiem. Przynajmniej jestem... Ja się teraz tego Felixa trochę boję, tak ci szczerze powiem. W sensie ogólnie wam. Moi drodzy fani. Fani, kurde. Widzowie, on chce mnie tu zaciukać. Help, on chce mnie zaciukać. Wiedziałam. Wiedziałam, że on chciał mnie zaciukać. Wiedziałam. Wiedziałam to. Wiedziałam. O, fajnie, mogę sobie zmienić. Serio, ten kolor jest zajęty. Ej, no, XD. Ale nie ma tutaj, że jakby tego koloru. Dobra, nieważne, będę białym. No cóż, życie. Boże, proszę, żeby tutaj nie było aż tak dużo. Pewnie nie zmieni. W sensie będzie taki duży speed pewnie znowuż. No, tak jak myślałam. Dobra. Robimy taski. Ten typek jest dziwny. What? What the Co? Obawiam się, że to pewnie on, prawda? Dobra, nieważne. Wiedziałam, no wiedziałam. Chwilę. Przejdźmy sobie teraz jakby jesteśmy duszkami. No ja wiedziałam, że to jest on. Wait. No w sumie zróbmy sobie te taski, chociaż i tak już umarłam, więc to nie. Nie, Boże, zapomniałam, że tego się nie da zrobić. Ale te na przykład się da. Ludzie, zginiecie przez tego typka. No cóż, życie. Jestem ciekawa, ile już trwa odcinek. O, 9 minut, wow! Dopiero dwie rundki, a 9 minut. Ciekawe.
Okej, czyli oni jednak nie umarli jeszcze. Okej. Poróbmy sobie te taski. Tak z nudy. Kurczę, no. No, help. O, teraz dobrze. Ludziska, gdzie wy jesteście? W sumie to wiecie co? Nie będę wam przynudzać. Widzimy się przy następnej rundce, bo chyba z tej wyjdę. To bye. Okej, a więc jesteśmy już w następnej rundce. Znaczy, jeszcze nie, ale właśnie zacznę wybierać tą rundkę. Boże, ja nie chcę iść do żadnych takich jakichś name. Boże, widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? O Boże. Dla was. Boże, no dlaczego oni są wszyscy zboczeni czy coś? Załóżmy, że tutaj wejdziemy. O, tam był Piotr. Kurde, czemu ja nie weszłam w Piotra? Halo? Nie, ja nie chcę być brązową. O nie, tamten miał... A nie, jednak ten ma dobre, okej. Dobra, spoko. Hehe. Dam, Boże, co za debil. W sensie, nie chcę nikogo tutaj przyzywać, ale... Szukam, bo jak ktoś chętny i teraz 14, ja mam 13, 13. Dobra, wiecie co? Może tam nie wejść. Nie wchodźmy na ten czat lepiej. <laughs> Dobra, widzimy się w następnej rundce. Pa. Boże, ja wam naprawdę nie chcę teraz przynudzać, ale... <laughs> Przepraszam. Dobra, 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 wyjdźmy stąd, na serio. No to może ja to stąd wyjdę. Pa. A więc szukamy pięknego czegoś. A jeszcze raz. Może następnym razem zagramy sobie z paroma osobami. Takim jak na przykład Okruszek. O, mamy na przykład różowy. O, różowy jest słodki. Dobra. Zagramy sobie na przykład z takimi jak... Boże, weź człowieku! Ja tutaj... O, dobra, nieważne. I ogólnie może sobie zagramy taką rundkę pewną. Nie w tym odcinku, ale na pewno w jakimś.
Że będziemy grać razem z Okruszkiem lub na przykład z Kylo Renem. W sensie... A wiecie, o co mi chodzi. Zagramy z jakimiś osobami ogólnie na tym. Okej, możecie włączyć to już czy nie? Dobra, jak po prostu dojdziemy do tej rundki, to wtedy już wam się pokażę. Bye. A więc tamtej gry mnie wywaliło, ponieważ ktoś do mnie zadzwonił. Nie będę już. Boże człowieku, ile ty masz lat? Czy ty masz 3 lata, żebyś w takie rzeczy wchodził? W sensie jakby takie rzeczy pisał? A może zagramy sobie na innej mapie w sumie? Zagramy sobie na innej mapie. Co wy na to, żeby zagrać na przykład tutaj? Powiedzieć wam, która jest moja ulubiona? Dokładnie ta. Więc co jest tylko jedna? Wow. Dobra, nieważne. Jest 3 osoby na 4? Wait. Dobra, nieważne. Ach. Jeżeli... O, nie gra się. Nie, myślałam, że wyłączyłam to przez przerwę. Nieważne. Jeżeli... O, jest 4 osoby, pięknie. Może być trochę więcej? Wait. Różowy ubiera czapka? Czemu? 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 Dobra, nieważne. Bardzo fajna jest tutaj ten, jak jest się impostorem. A ja w tej rundce chciałabym być chociaż raz impostorem. Więc... Wiecie co? Ja stąd lepiej wyjdę. Jak będę impostorem, to wtedy do was się odezwę. Okej, a więc znalazłem jakiś następny ten. No nie, nie zdążyłam zmienić. Dobra, trudno, będę pomarańczowym. No przykre. Znowu jestem crewmate'em, no przykre. Okej, jestem już w następnej, następnej, następnej. Ale chyba będę musiała znowu zmienić. Och. Może... Nie, dobra, wyłażę stąd. Ludzie, nie potraficie być normalni, to ja stąd wyłażę. Zaczekajcie chwilę, aż znajdę, aż będę impostorem i znajdę taką jedną z lepszych rozgrywek. Czekajcie. Okej. No znowu jestem crewmate'em. Okej, słuchajcie, nie wiem, co się stało, ale zbagował mi się ogólnie Among Us, więc <laughs> jestem cały czas crewmate'em. A więc teraz jeszcze raz spróbuję może najpierw to.
I teraz w to. No widzicie? Bez sensu. Ale chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że to będzie ostatni już, w sensie to będzie jakby ostatnia już rozgrywka w tym odcinku. Jak będziecie chcieli więcej, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału i dajcie łapkę w górę. Ale tak. A jeszcze raz dziękuję bardzo widzom, którzy zostawili subskrypcję i nie odeszli z tego pięknego kanału. Jakże wspaniałego, który codziennie, dokładnie codziennie wrzuca odcinki. Nie no, teraz już Wam obiecuję, że będą odcinki co tydzień. Co tydzień najprawdopodobniej w sobotę albo w niedzielę, ale właśnie w weekend jakoś bardziej, bo ja w tygodniu nie dam rady, nie mogę tego wszystkiego jakby tak podzielić, mam w sumie dużo pracy. Więc tak, będzie trochę tego. Dobra, to czekajcie chwilę, trzeba znaleźć ten odcinek, w sensie trzeba jeszcze zaczekać chwilę. Zaraz wracam. Okej, moi drodzy, już jestem w jakiejś pewnej rozgrywce następnej. I właśnie czekam na ludzi, aż dołączą. Boże, to za hałas. A w międzyczasie lecimy. Widzimy się zaraz. Dobrze, więc już jesteśmy w następnej rozgrywce. Niestety nie jestem tym razem impostorem znowu, ale przynajmniej sobie porobię zadanka i inne. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnego impostora. O kurde, o kurde, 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 jakiś typek, jakiś typek. Bye. Bye, typie. Coś mi tutaj znowu wyskakuje, nie wiem co to. Jak coś, to moja siostra tutaj wchodzi na mój telefon i jakieś dziwne rzeczy klika. Ja później nie wiem, o co chodzi. Proszę stąd wyjść. Czemu ten typek stoi na wencie? Wytyfy. O kurde. A, wiesz, może ja się odsunę. <laughs> Ja się chyba odsunę, wiesz? Ja się odsunę. Dzięki. Brązowy, prawda? Brown chyba. Brązowy, brązowy, brązowy. Ara? Aha, ok.
O Boże, nie, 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 bak. To jaha. Dobra, dobra, Kamil, zobaczymy. Hara, hara, aha, że hara to ten niebieski. A, okej, dobra. Nawet nie zauważyłam, że ten. A, no, czyli jednak nie. Czyli jednak nie. Będę łazić teraz za tym Kamilem wiecznie. Boję się go trochę, tak szczerze. Spierniczam. Kurde. A, help. Ja nie chcę być twoją następną ofiarą. Help, help, help. Aleluja. Uważaj. Uwaga. Ja się go boję. O nie. Ja tu typie nagrywam. No proszę cię, nie rób mi takich stresów, please. O, ludzie, help. O! Ja się ciebie boję, typie. Ja się tego typa boję. Pomóż, leniwiec, please. On mnie goni. Ja chcę zagłosować. Ja chcę, ja chcę. Kurde. Zrobimy tego typa w bambuko, co? Wy na to. Gdybym tylko była impostorem. Ach. Życie byłoby piękne. Okej, zróbmy te zadania, bo już nie mam ochoty się na tego typka gapić. Boję się go tak szczerze. Nawet nie wiem, gdzie on teraz jest. Nieważne. Chodź tu, leniwiec, chodź tu. O nie, on mnie znowu zobaczy. Nie, ja znowu będę. Ej, no, ech, o teraz. Ciężko się kieruje na telefonie. 5, 6, 7, 1, 6. Okej, dobra. Teraz ten u góry. 5, 6, 7, 1, 6. Czemu ja to tylko robię? Hello? O kurde, jak się znikł. Co się stało? Dlaczego ona ma... Co? Dlaczego ona chodzi tak dziwnie po mapie? O nie, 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 ja się go boję, ja się go boję.
Ja się go boję, serio. To nie ja, to nie ja, to nie ja. Wydaje mi się, że to jest Kamil, ten o tu. Ale nic nie wiadomo. No, proszę bardzo. Na kogo? To możesz się, co? Myślę, że to ty sobie. To ty, głosuję na ciebie i weź. Zielony może? Nie, to Kamil chyba, wiesz? Kurde, to ty, typie. Weź nie. Co, już jest 22? Wow. Nie szmat? Mm. Dobra, nie będę się kłócić z ludźmi XD, nie no, żartuję. <laughs> Ale już bym mu to napisała, nie? Nie no, dobra, żartuję, przepraszam, dobra, już, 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 już. Nieważne, nieważne, nic nie widzieliście. <laughs> Dobra, nieważne. No, on chce mnie zaciukać jak nic, nie? On chce mnie zaciukać 1000 razy. O Boże, ja się tak tego typa boję, nie? Dobra, o 25 i tak miałam kończyć odcinek. Już trochę ten odcinek leci, więc zaczekajcie, zaczekajcie chwilę. Słuchajcie! Tak, jestem impostorem! Jestem impostorem, tak! Jestem impostorem nareszcie. Dobrze, skoro jestem impostorem, to wam mogę pokazać mojego skilla. Pięknego. Pięknego skilla XD. Teraz nie mam czasu, serio, chcesz do mnie dzwonić? Nie mam czasu, dobranoc. Czemu wszyscy mi przeszkadzają wtedy, kiedy ja coś ważnego robię, co? No, wait. Zaraz odzwonię spokojnie. Siema, Kuba. Może cię tym razem nie zaciukam, ponieważ cię lubię. O, nikt nie stoi na kamerach, fajnie. Bye. Dobrze, że nikt nie stoi na tych kamerach. Ja bym może. Okej. Kurde, gdzie ja byłam? No. Proszę, tylko nie ja. O. Nikt się nie odzywa w ogóle. To się nagrywa? Fajnie, że się nagrywa. Dobra. Spoko. A więc pewnie będzie win. Dobra, ja zagłosuję na czarnego. Chociaż obawiam się trochę. Tak.
Dobra, ja też nagrywam. I ja się boję tego typa. Tego tam. Ja obok niego ogólnie przebiegałam. Ale to będzie mega prosta rozgrywka, nie? To zajebiście, nie no, to super, nie? A możesz nie przeklinać człowieku na odcinku, please? Ponieważ ja naprawdę nie mam ochoty później tego zacenzurować czy coś. To <laughs> Ja już zagłosowałam. Dziękuję bardzo. Miałam skończyć o 25 ten odcinek, ale jest trudno, będzie z hakiem. 25 z hakiem. Dobra, głosuj, typie. Głosuj. Głosuj. O kurde, ale to tak dziwnie wyszło. No nie! Nie teraz, nie mam czasu. Później, za chwilę. No i teraz zrobię jednego killa i kończymy odcinek. O Boże, serio, kto ustawił kill cooldown na 40 sekund? Ach. Ja się pytam, kto? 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 Ja cię kręcę. Mogę aplikować. Zadanka. Albo pójść na kamery. Wejdźmy sobie na kamery. Okej, ty jesteś tu teraz. Ja teraz udaję, że jestem na kamerach. Dziwne, nikogo tutaj nie ma. Tak za bardzo. Kill cooldown 20 sekund. Czarny tutaj stoi. A tutaj stoi ten. Bliżej mi jak zaciukam tego. Czy tego, czy którego. Bo już sama nie wiem. Siema, Eniu. Okej. Teraz szukam kogokolwiek. Żeby to po prostu wygrać, okej? Już od niechcenia to zaczynam robić. O, siema. Dobranoc. No, a więc moi drodzy. <laughs> Tak wiem, to był bardzo szybki odcinek. Fajnie, że się nagrywa. Bardzo się cieszę, że weszliście na mój kanał z powrotem, że oglądacie ten film. Jesteście kochani. Czy chcielibyście, zapiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli, żebym zmieniła sobie swoją nazwę na Bunny Kinga na przykład, albo coś, albo Kingx, bo to w sumie też jest takie moje ksywa trochę, a nie Kitty, Sara, ty.
No, a ja się z wami żegnam i dziękuję, że naprawdę weszliście na ten odcinek, że jeszcze mnie subskrybujecie po roku. <laughs> Przepraszam was, ale naprawdę zaniedbałam dużo rzeczy, dlatego przestałam nagrywać, ale się za wami bardzo stęskniłam. Więc dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, czyli do 27 minut, to <laughs> zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, że... Napiszcie w komentarzu Among Us. O, to będzie dobre hasło. A ja się z wami już żegnam. Cześć!